Siemanko! Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Widzicie, jak biało jest za sonu? Normalnie taka mgła. Ale mgła. Więc sytuacja pogodowa w Korei Południowej. Mleko. Ja nie mogę, zapomniałam wcisnąć play i szłam sobie, gadałam do kamera, się nic nie nagrywało, ale geniusz. Idę sobie do fryzjera, no ale zacznijmy od tego. Tak jak zauważyliśmy na początku tego odcinka, dzisiaj Dzień Kobiet. Nawet nazwiemy ten odcinek chyba Dzień Kobiet w Korei czy coś takiego, ale Dnia Kobiet w Korei nie ma. Na pewno w wiadomościach będzie, że jest Międzynarodowy Dzień Kobiet, ale raczej nikt tego nie obchodzi specjalnie. I ja postanowiłam sobie wczoraj, że dzisiaj coś zrobię fajnego, albo jakoś przynajmniej coś dla siebie zrobię, ale powiem wam, że od rana nie mam jakoś humoru. No więc żeby obejść sobie jakoś tak fajnie ten dzień, czyli zrobić coś dla siebie, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Tak czy siak idę teraz do fryzjera, bo wiele osób pytało mnie o koreańskiego fryzjera, więc może uda mi się troszeczkę tam nagrać. Ale na pewno nie będę nagrywać całego tego strzyżenia i ludzi, którzy tam są i w ogóle, bo na pewno by się oburzyli. I na pewno się zastanawiacie, co będę robić u fryzjera. Będę tylko obcinać końcówki i grzywkę, więc nic szałowego, ale zawsze coś. Zawsze jakaś chwila relaksu. Wracając do sytuacji pogodowej, bo tak w sumie tylko powiedziałam, że jest mgła, a nic więcej, to jest około trzynaście stopni. Nawet bym powiedziała, że czternaście, bo tak ciepło mi coś. Zanieczyszczenie powietrza jest na poziomie takim mniej więcej Rybnik w zimie, czyli dość wysokie. Wiosna się robi mocno. Niedługo będą wiśnie kwitły. Jak będą wiśnie kwitły, to może się uda coś nagrać różowiutkiego, ale na, ale na pewno nie w jakimś takim super miejscu specjalnie do kwitnięcia wiśni, bo w Korei są takie różne parki, gdzie są tylko wiśnie zasadzone i co roku na wiosnę tam są tłumy. Ale w zeszłym roku były zamknięte i pewnie w tym roku też będą, więc najwyżej się nagra po prostu takie przypadkowe wiśnie. Też są ładne. Jest taki napis Tory Hair i jest napisane, że trwała dwadzieścia tysięcy sześćdziesiąt złotych i malo farbowanie dwadzieścia tysięcy sześćdziesiąt złotych, ale my nie idziemy na żadną z tych rzeczy. Tutaj się wchodzi do takiego wielofunkcyjnego budynku. Pozbyłam się gimbala, żeby być bardziej incognito. O, patrzcie, widzicie to? To jest takie do, na wirusa, odkażanie. Wchodzimy. I już.
Patrzcie, nawet książki są. Mm. Telewizorek. No i już po. Tak mnie tu po koreańsku uczesali, podwinęli mi włosy. Szału nie ma, obcięłam tylko końcówki. Pani się chyba śpieszyło, bo tak... Jakoś tak. I tak sobie myślę, że nie chce mi się dzisiaj jeść, nie chce mi się dzisiaj gotować. Znaczy, pogotowałam, nie mam dzisiaj pomysłu na obiad, więc chyba pójdę do paryskiej bagietki, kupię sobie sałatkę. Bo muszę związać te włosy, bo po prostu wyglądam jak z dynastii. Co nie? Och, tak. <gasps> Jaki szał! Tu są takie kanapki z pączkiem. Muszę przestać nagrywać, mam punkty w telefonie i chcę zniżkę. <laughs> Mam. Od razu człowiek ma lepszy humor. I idziemy teraz do domku to jeść. A potem pójdziemy sobie z Sonu na jakiś spacerek. Znowu będziemy coś jeść. O, coś nowego otwierają. Otwierają taki sklep z topoki. Only takeout. Jak ja lubię, jak otwierają nowe rzeczy, patrzcie. Kiedy to się otwiera? Samole. Czyli w połowie marca. Dobrze, więc w połowie marca kupujemy topoki i robimy mini mukbang. Wow, i tu za mną też coś otwierają. Jakąś taką z galbitang, czyli z żeberkiem takim wielkim wołowym zupę. A nie lubię jej. Ten odcinek się powinien nazywać Wiola w windzie. Okazuje się, że nic tak nie poprawia humoru jak jedzenie. Już sam widok tej sałatki sprawił, że nerwy mi przeszły. Może to też dlatego, że związałam sobie włosy. Zobaczcie, co ja tu mam. Mam tu, mam tu taką sałatkę z kurczakiem i z jakimś takim majonezowym sosem, bo w Korei często są w sałatkach takie majonezowe, tłuste sosy. Rzadko są takie z oliwy czy tam winegrety. No nie będę ukrywać, że mi to odpowiada. Ten sos jest jakiś czosnkowy. Wlewamy tutaj. Sonu, chciałbyś takiego kurczaczka z tej sałatki? Sonu dostał trochę kurczaczka z sałatki.
Dobrze, sałateczka. Bardzo elegancko. Głodna byłam. I mam tu jeszcze takie kanapki. Zobaczcie, to są takie smażone, zdrowo, no nie? Sałatka, smażone w głębokim tłuszczu kanapki, takie pączki z sałatką z kapusty w środku. A, ale czad. Próbujemy tego najpierw. Sonu zasmakował ten kurczaczek z sałatki, ale to jest dobre. Często jest tak, że ta kapusta i to całe nadzienie jest w środku tego pączka, jest usmażone razem z tym. To się wtedy nazywa krokiet. To jest bardzo dobre, ale w sumie trochę trudno się to robi. Ale dajcie znać, może chcielibyście taki przepis na takie pączki nie na słodko. To się kiedyś zrobi. I mam tu jeszcze takie kulki serowe. Zawsze tego chciałam spróbować, koleżanka mi polecała, ale zawsze było wykupione. Razem jest, są takie kuleczki serowe i do nich się wsypuje posypkę cebulową. Podgrzewają mi się te kulki. Próbujemy sałatki z, z bardzo znikomą ilością kurczaka. Bardzo dobre i powiem Wam, że w Korei trochę brakuje takich sałatek, bo, bo rzadko są takie sałatki do obiadu czy coś. Nie ma nawet surówek do obiadu, tylko zawsze jest jakieś kimchi, jakieś inne kimchi, jeszcze inne kimchi. Więc trochę tego brakuje. Mam podgrzane kulki, nie wiem czemu mówię na nie kulki, bo to ewidentnie są walce, ale próbujemy. Mm. Więc ja kończę jeść moje pyszności. Widzimy się potem, może pójdziemy do jakiejś kawiarni, tylko z tymi kawiarniami w poniedziałki jest, jest problem, bo y, często takie fajne kawiarnie, jakieś takie tematyczne, czy tam jakieś takie bardziej takie do posiedzenia, nie sieciówki, często są zamknięte w poniedziałki, bo pracują w niedzielę i żeby sobie odpocząć chociaż jeden dzień, bo zwykle tam dwóch, trzech pracowników max pracuje, to mają wolne w poniedziałek, więc możliwe, że będziemy musieli iść do po prostu jakiejś sieciówki, ale zobaczymy. Nie wiem, kogo to obchodzi, moje picie kawy, ale no, może powiem coś śmiesznego, zobaczmy. Może nie. To pa. Dostałam kwiatki. Sonu, mama dostała kwiatki. To od ciebie też, czy tylko od taty? Od taty. Jestem w lekkim szoku, bo często nie dostaję kwiatków. Jakoś tak. Ciekawe, czy na White Day też dostanę. Sprawdźmy za tydzień. Papa, kwiatuszki. Idę na spacer. Znowu w windzie. Siemanko. Patrzcie, tam z tyłu jedzie pani od jogurtów. Ja skończyła chyba pracę. Jesteśmy coraz bliżej wysoko przetworzonego napoju składającego się głównie z węglowodanów i kofeiny. Emocje sięgają zenitu. No, imprezowa ulica. Widzicie, jakie wielkie karaoke. Ale tu dzisiaj jest wszystko pozamykane, naprawdę. Patrzcie, te wszystkie restauracje i bary. Poniedziałek, koreańska niedziela. Takie chóry anielskie.
Kawa. To jest też fajna kawiarnia Bekdabang i to jest kawiarnia tego pana szefa, o którym mówiłam, jak robiłam żeberka, że to jest jego przepis. Więc polecam, tanio i smacznie. No ale nie mam tam kuponu. O. Dobrze, będziemy wchodzić. Sam ten zapach mnie cieszy już. Jakie ja tu mam wielkomiejskie ujęcie z budynkami, wieżowcami w tle. Będę teraz piła kawę. O! Zamówiłam sobie jakąś siukrim latte. Czyli siukrim to jest taki krem budyniowy jakby. Znaczy nie budyniowy, taki custard cream, czyli taki krem niby z żółtek, ale nikt go nie robi z żółtek i tak. Waniliowy taki krem, jak on jest słodka. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba to wielkomiejskie ujęcie z tymi budynkami w tle. On zasnął. Co to jest za słodziak? Sonu zasnął. Cóż mogę rzec, nie wróży to dobrze montowaniu tego filmiku. Bo kiedy on pójdzie spać w nocy? Cześć kwiatuszki, już wróciłam. Sonu sobie tam smacznie je, a ja uwaga, mówię, co mam na kolację. News dnia. Taki bibimbap na dwie osoby. Dlatego w takiej wielkiej misce nie zjem tego sama. I tu jest tak, ryżyk, musi być ryżyk, pod jajkiem jest, nie widać go. Jajko, sałata, liście sezamowe, takie kiełki, yy, jakie to są? Kongnamul, czyli takie kiełki fasolowe. Tutaj takie kimchi z rzodkiewki, same pędy, ogóreczek, tuńczyk. Ten sosik, co robiłam w ostatnim odcinku kulinarnym, znaczy nie tym y, o kurczaku, tylko w tym wcześniejszym. I polecam takie danie na kolację, tudzież śniadanie, tudzież obiad. Bardzo dobre jest. W Polsce nie ma tych liści sezamowych i może być ciężko o te kiełki, ale wszystko, in, wszystko inne znajdziecie, więc zróbcie sobie, polecam. Można dowolnie zastępować wszystkie elementy, na przykład kiełki marchewką, albo dodawać, miksować i w ogóle. I to się nazywa bibimbap, bo bibim to jest, to jest mieszane takie, no. Tak. A jest tak, nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo jest tu strasznie głośno, bo przed chwilą parowałam Sonu brokuły i spaliłam garnek. Tak, także jak widzicie, Sonu ma swoją kolację bez brokułów. Teraz już też bez ryżu. Tak.
Już prawie skończył się ten Dzień Kobiet, jeszcze tylko będę mieć polski, ale mi się nie chce i w ogóle patrzcie, tutaj mam te kwiatuszki <laughs> i to pokazuje, jak często dostaję kwiaty, bo nie mam wazonu, tylko taki pojemnik na sztućce. Tak właśnie wyglądał Dzień Kobiet w Korei. Jeszcze jest szansa, że po polskim będzie chciało mi się coś słodkiego i pójdę do sklepu, ale to zobaczymy.
Już kończyłam ten odcinek trzy razy, ale jest Dzień Kobiet, a ja nic słodkiego nie jadłam i to jest jakiś skandal po prostu. To się w głowie nie mieści i teraz idę to y, nadrobić.
Kupimy mojemu mężowi loda. Jakiegoś. I tu jest promka dwa plus jeden, więc trzeba by było kupić trzy. Nie wiem, czy widzicie, ale tu na tych rożkach powinien być Faker, czyli y, bardzo znany południowo-koreański gracz w grę League of Legends, ale go nie ma. Zobaczcie, nie ma go tu. Gdzie jesteś, Fakerze?
To jest ostatnio mój hit. Czekoladowo-cynamonowe. Mm. No i weźmiemy mężowi, a może, może light.
Kończy się mój Dzień Kobiet, już naprawdę to już jest ostatni raz, jak coś mówię do tej kamery, bo trzeba to zmontować. Jest godzina dwudziesta pierwsza jedenaście, dzięki temu, że jest duża różnica czasu między Polską a Koreą, myślę, że uda mi się to zmontować jeszcze w Dzień Kobiet, więc może się uda, znaczy, ale to nie można być pewnym tego. I dobrze, ja tu mam makaroniki takie. Oczywiście spróbuję ich i chyba zmienimy nazwę tego odcinka na co jadłam i jak jeździłam windą w Dzień Kobiet w Korei. Więc oczywiście spróbujemy. Mm. Taka czekolada mi tu wyleciała, patrzcie. W ogóle zrobiłam sobie te paznokcie, bo mój uczeń z polskiego się spóźnił piętnaście minut i akurat w tym czasie sobie zrobiłam. A się modliłam, żeby wcześniej nie przyszedł. A tutaj mam cynamonowo-czekoladowe mleko, nowość. Trochę mało słodkie, ale to chyba, że zjadłam przed chwilą mega czekoladowego makaronika. To było najnudniejsze testowanie produktów spożywczych, jakie mogliście znaleźć na YouTubie. No cóż, tak jak Wam mówiłam, Dnia Kobiet w Korei jako takiego nie ma, ale ja dzięki temu, że mogłam sobie ponagrywać, spędziłam go w miarę spoko, bo pewnie jakbym nie nagrywała, to bym go tak nie spędziła. Bo bym sobie myślała, a tam. A tak miałam motywację, więc dzięki Wam najadłam się makaroników, napiłam się wysokokalorycznych produktów mlecznych i było super. Dziękuję. Do zobaczenia. Więc życzę wszystkim miłego Dnia Kobiet i w ogóle miłego dnia, a raczej wieczoru. I to pa pa!